Cześć dziewczyny! Jesteście gotowe na nowe odkrycie? No to zaczynamy kolejny filmik z kolejną Everdreamerz. Dziś będzie o kimś bardzo wyjątkowym. Starleen.
The name's Starleen. The clue is in the title. I'm the center of attention. Appearance is vital.
Ona jest najbardziej elegancka ze wszystkich Everdreamerz. Prawdziwa gwiazda Hollywood. A oto i ona. Jesteście tak samo ciekawe jak ja? Zaczynamy. Po prostu pociągnijcie za pasek. Ale nie za mocno. O, udało się. Wow, Starleen wygląda przecudnie. Teraz już mamy cztery z pięciu obrazków do uzupełnienia naszego uroczego zdjęcia grupowego. Wow, jak super to wygląda. Dziewczyny tak świetnie do siebie pasują. Ten amulet można łatwo wyjąć. To niesamowite, że Everdreamerz przenoszą się dzięki swoim magicznym amuletom do wymarzonych światów. Ciekawe, co skrywa pierwsza niespodzianka. O, to bransoletka Starleen. Cudownie. Spójrzcie na ten słodki wisiorek. To mini kubeczek z lodami truskawkowymi. Mmm, pychotka. Uwielbiam lody. Starleen też. Ta słodka lodowa zawieszka Starleen doskonale pasuje do cukierka Rosalie, pączka Claire i czekolady Fiony, prawda? Dziewczyny, możecie się nimi wymieniać albo po prostu skolekcjonować do kompletu. Tyle super zabawy. O, po prostu kocham pudełka Everdreamerz. Zawsze kryją mnóstwo niespodzianek i prezentów. Co my tu mamy? Piękna naklejka ze Starleen, ale super! Macie już album kolekcjonerski dla wszystkich Everdreamerz? Koniecznie go musicie mieć. Tam, gdzie są Everdreamerz, tam też dostaniecie albumy. A tu kolejna niespodzianka. Zwierzątko. Ojej, czy to surykatka? Jaka ona słodka! Też bym chciała takie cudne zwierzątko. Maluch świetnie dogaduje się ze zwierzakami pozostałych dziewczyn Everdreamerz. Wow, patrzcie, jaki słodki balonik. W kształcie gwiazdy. Po prostu mega. Co my tu mamy? To truskawkowa torebka. A oto i słodka spódniczka Starleen. Możecie jeszcze ozdobić ją kokardą i serduszkami. Idealnie pasuje do Starleen. Jest prawdziwą gwiazdą. O, i ta cała masa malutkich akcesoriów. Torebka ze słodyczami, lusterko i mnóstwo lodów. Cudowny obrazek. Zobaczcie, jak błyszczy się pięknie. O, i widać też zawieszkę Starleen. Cukierek. A gdzie jest ona, nasza Starleen? A, tutaj. Jest tak szykowna. Ten kolor włosów po prostu świetny. Ona jest nieziemsko ładna. Jak hollywoodzka gwiazda. Dlatego zresztą nazywa się Starleen.
Ach, Everdreamerz to po prostu najlepsze i najładniejsze przyjaciółki na świecie. Rosalie, Claire, Fiona, Starleen i Edwina. Chcę mieć je wszystkie. Przy okazji, jest jeszcze dwanaście innych pudełek pełnych niespodzianek, czyli jeszcze więcej figurek z Candy World. Everdreamerz od Playmobil. Pełne niespodzianek.